Nadszedł dzień wielkiego testu handlowych talentów marka. Wiedziony intuicją, Pruszkowianin nabył drogą kupna wysłużony rolniczy ciągnik. Ten biznes wypali tylko i wyłącznie pod jednym warunkiem: jeżeli złomiarzowi uda się natychmiast i z należytym zyskiem sprzedać maszynę. Stalowy, chociaż wydawał się pewnym nabywcą, tym razem od początku kręci nosem. Wzrączisz parę złotych i dobrze zarobić! Słuchaj, jesteś szalony. A jak? Wiesz, że ja ciągników nie kupuję. Słuchaj, ja nie kupuję ciągników, tylko kupuję złom. A to jest na chodzie złom! Na chodzie złom. No jak? Powiedz mi jedną rzecz, ile ty za niego chcesz? Piotr, że moja była, nie była moja krzywna, a twoja. Daj czwóraka! Za takie starzywo? No, ja to jest ładne? No to, to zobacz, silnik na wieczku, maski nie ma, kabiny nie ma, co ty chcesz? Daję ja za niego 2,5 tysiąca musiałem zapłacić. Tak, 2,5 tysiąca. Jak babcię kochasz, słowo honoru, i babcie, jak babcię. tylko że babci nie ma, wiesz. Dobra, ile? Ostateczna cena bez targowania, no. nie targuje się więcej. Dobra? pół 3,5 bierzesz go. To jest dużo pieniążków warte. Dobra Marek, 3,5 masz. Mam widzisz. A ty jak muszę jechać do siebie tym. Na co czekasz? Dawaj! A, ja, a ci coś powiedzieć, wiesz jak Edka dupa boli? Nic mi lepiej nie mów. Ssiadaj na konia, a my siadamy na swojego konia. Jedź prowadź, prowadź. Dawajcie, jedziemy. Algo! Jesteś strzelony, powiem Ci tylko tyle. A jak? Już jedziesz niedaleko, niedaleko Ej, już! tu już niedaleko, wytrzymaj! Dobra, wytrzymaj, już wytrzymam. Dawaj, skręcaj do Stalowego! Dawaj, tu już jesteśmy! Dawaj! A jak? Dawaj! Jedzie tam, prosto! Jedź! Stań tutaj! Stań! Daj go! Paweł, po, podejdź tutaj do bramy. Jestem tutaj z krzykaczem. Dobra, no, okej, dzięki, Zaraz Paweł przyjdzie. On się trochę na rolnictwie zna. Jest specjalista od rolnictwa. Zaraz tutaj oceni, co że się nie naprowadzi. Nie ma rolniku? To jest ładny traktor? Nie znam. A tego. jak? To do traktora niepodobne. Nie ma lamp, klapy, nic tu nie ma. Nie Dawaj. płacz, nie płacz! Cena by ogólna, powiedział! Da, Cena w Dawałem mu trzy tysiące to trzy i pół wyrwał. Ex Prezes, no tak. Może to... coś urwi jeszcze? Już nie, nie, nie już gąszcz! No, Słuchaj, słowo się rzekło, niech idzie. Dawać, Dawać pieniądze. Kasę mu wypłać, umowę pójdziesz do biura Dobrze. podpisać. Dawaj pieniądze na gdzieś. Dobra, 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 najpierw dokumenty, nie. później kasę. Nie, chodź, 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 chodź. Edziu, ty to masz się z tym krzykaczem. Aj, spokój, Ej, to już. Jest... Ponad sześć lat z nim tak jeżdżę i przyzwyczaiłem się. No tak... Nie. Człowiek do wszystkiego się przyzwyczaił. Dokładnie, no. No, widzisz, teraz jest finansowy. No, zadowolony jestem! Kasę masz. Ma, Ej, i co? Widzisz, miałem rację. Stalowy, gdzie tu jest PKS, czy jakaś kolejka? Tutaj niedaleko, z 2,5 kilometra. Pieniądze w ręku, mam gist! Na razie! Na razie. Na razie! Na razie. Nie ma morziej! Na razie, chłopaki. Dawaj, jednak idziemy! Zarobiliśmy? Zarobiliśmy. No, zarobiliśmy. no widzisz! No to masz u mnie wielki szastun. A jak? Schowaj te pieniądze, bo jeszcze ktoś Ci ukradnie. Nie ukradnie, nie ukradnie. No, ale lepiej schowaj. Mam takiego bodgarda jak Ty, to mi nic nie grozi. Idziemy, dawaj. Ale jak, Pawełku? Chyba nie jest w topa, co? Nie, nie, wydaje mi się, że nie. Zobacz, parę blaszek brakuje tak naprawdę, dwie lampy. Tutaj jest ogólnie stan dobry. Ile włożymy w niego? Tak ze wszystkim, żeby coś tutaj, coś w niego włożyć. 1500 i lalka. No i dobra, przed piątkę się zarobi. No na czysto. Widzisz Pawełku? Ja nawet na koniu, jak jeżdżę, to zarabiam. No i dobrze. <laughs> dobra Pawełku, odpalaj go. Dam radę to garnąć. Ja idę trochę pojeździć. To na razie, do jutra. Jak ja nie wiem, jak to zapalić. Schowamy. A, jest tutaj. Patrz, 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 patrz co jedzie, zobacz. No widzę, widzę. A, ty, zaraz go No za go. Co tam się stało? Siema. Ty, panowie, co my, co to za sprzęt? A maluszkę mamy. A co robi z nim? A tutaj chyba jest autokasacja i oddajemy go na złą. Ej, wyjdź, okwórz, bogacz go. A jego zas może wesoł się. Jak to? Kurde. Od razu, o gra, no, Wszystko działa, wszystko chodzi. Tutaj maskę, ja tam się zobaczę. <gajanie> to jest bagaż. O, widzę, nie ma tu się liczę. jest, wszystko ładnie, chłodnie. Ile jest za niego? Cztery stówy. Dam ci 300 i tak? to zabieram. 350. Dwie paczki ci dadzą na kasację. Tak, poważnie Poważnie dwie, dwie paki, ci, ci, pomogoną, ci mówię, wypaczcie. Dam ci trzy paczki. Nie, no mam nie więcej. Nie wiem, kurde. Ty nie mam więcej. Mam tylko 300 złotych. Ach dobra to. Dobra. no. Dawaj papieretko mi. Ej, jak dokumenty. Jest o wszystko? jest, wszystko jest, jest? Okay, przegląd jest. Znaczy jest o wszystko. Dobrze jest wszystko? Dobrze jest, no. zgadza się. Kiedy tu będziesz na, na tę stało? Nie wiem, a kiedy mam być? Jutro na przykład tak o 12 ja przyjadę i umowę spiszemy, a, no dobra, no. Dobra. Proszę, ja to Ci płacę 300 zł. Dzięki. Dziękuję Ci bardzo. Ty, Ty ten to fotel się wyjmuje? Zajmuję się. Pokaż jak. Jak się go wyjmuje? Tutaj. O, widzisz, jeszcze Ci prezent zostawiam. Ale, ale jak to, bez chcesz kupić? Posłuchaj. No, jutro o 12 przyniesiesz go na piotrostal. Na razie, do Dobra, na razie. Kurwa ha, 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 ha. Kur... ja pierdole. Do tego malucha byłeś ustalony, by go sprzedawał? A jak? A. Nie, 600 zł. a. No tak. No. Dawaj, ja dawaj, <grymne> dawaj, dawaj, dawaj! Dobre, dawaj. dobre! Dawaj, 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 <grymne> dawaj, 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 i tak na złom tak. No tak, ale nie może za bardzo, żeby dojechać. jechać. Ja, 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 ja,